Hejka, tutaj LGAMERka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Nobek i gramy w Squid Game'a. No.
Czarny, czarny Arabie.
Widzowie, Nobek jest dzisiaj pijany. Ej, Nobek, ty jesteś już w okręgu?
Co?
Ty jesteś już...
Tak.
Dobra. I wyłą...
I będę jeszcze miała siostrę. Mów do mnie tatusiu.
Czemu masz takie echo?
Bo nie do mnie mów tatusiu teraz.
A. A jak się do mnie to...
I będziesz miała siostrę.
Mm. Może sobie ubranie wezmę? Nie wiem. O kurde. Szybko sprint. Widzowie, jeśli myślicie, że albo ja, albo Nobek wygramy tego Squid Game'a, stawcie łapeczkę w górę. I nie ma tak, że zaczynamy od nowa. Jak przegrywamy, to będzie koniec odcinka. A naszym zadaniem jest nie odpaść na pierwszej rundzie, Nobek. Znaczy, ja, ja tam mam dużo hajsu, więc ja się mogę wyleczyć, ale no z Nubkiem to już będzie problem, bo jak znam życie... A nie, dobra, bo tutaj mamy kilka szans i ja ci będę mogła pomóc. To nice.
Ej, bo mogę wybrać, jestem strażnikiem.
No to jak chcesz, to co możesz być strażnikiem.
I know, bo będę czarnym Arabem, czarnym Arabem, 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 czarnym Arabem. A, i jeszcze widzowie, w tym momencie jak jest taka scenka, to ja przyjmuję do znajomych. I jak chcecie, żebym was dodał, to musicie pisać pod filmami LGAMERki. Komentarz jeszcze swój nick, ja będę czytał to. I osoba jak poda swój nick, to go dodaję.
Nobek go doda.
Tylko musi być w komentarzu napisane, bo ja nie przyjmuję random.
Tak.
I musi mieć suba.
Tak, to też. Musi mieć subika.
W ogóle widzowie, jak mój głos się zmienił przez te dwa tygodnie. <laughs> Przez te dwa tygodnie. W ogóle jakieś dziecko dodali, nie wiem po co. Czekajcie, sobie mikrofon bardziej mojego pięknego ryjca przystawiam.
Ej, chłop urodził dziecko.
Chłop. Chłop urodził dziecko.
Bo
<laughs>
to są dwie dzieci.
Boże, co to jest? Boże! W ogóle tutaj masz kilka rund, bo jak się zestrzelą, to masz jeszcze kilka szans. Ale nie radzę testować. O Jezus Maria, włączyłam sobie tego. Nie radzę testować, Nubo. Ej, Nubek, where are you?
Jestem na przodzie.
Nie no, tego się po Nubko nie spodziewałam. Nie, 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 to chciałam. Dobra.
Ty jesteś na końcu, a ja już weszłam.
No, gratulacje.
Squishy.
Popchnęłam jakiegoś typa. Ej, Nubek!
Jestem najwyżej w mapie. Tu skaczę. Skaczę tu.
Gdzie skaczesz?
Na drzewku.
Co ty tam robisz? Mordo! Jak ty tam wlazłeś? Czekaj na tą Jenę czy Junę, nie wiem jak, jak, jak jej tam. O! O! Kurde, no. Ty Nubek, jak ty tu wlazłeś? O kurde! O! Ej, ja zaraz dednę. Ej, dobra, chyba przeżyłam. Chyba tak, chyba przeżyłam. Dobra, przeżyłam. Jezu, ej, ten SpongeBob jest creepy. Musimy go zabić. Ej, Nubek, ty żyjesz, nie?
Tak, ja byłem chyba jako trzeci w ogóle.
No, to brawo. Ej, ale fajne, patrzcie na podłogę.
O kurde, ale menel.
Jaki ty masz Nubek? Nubek ma sto siedemdziesiąt siedem. Chyba. Jaki dźwięk, nie dam rady. Dźwięk, nie dam rady. Mm.
Dobra, jesteśmy tutaj. Nobek, musimy być w jed... Nobek, boję się ciebie. E, Nobek, chodź, musimy być w jednej. Dawaj do białego.
Do spermy.
Albo tu, tutaj dawaj, tutaj, bo został ostatni. Tu, Nobek. O, jest grzeczny Nubek. Dobra. I da, daj coś łatwego, daj se, daj se coś łatwego weź. Ja biorę kamienia, bo nikt go zazwyczaj nie umie zrobić. Idź na trzecie, idź na trzecie, jest łatwe. Nobek, idź na trzecie, mówię. O matko, Nobek.
Dupą łeb, automat, auto dupą tata.
Wow! Szok i niedowierzanie. Co tu się odwaliło? O Boże, nie tak. Brawa! Nobek, włączaj te brawa, mówię. O ty. Co mu się stało z ręcem temu typowi? Nie pytam. Co tutaj mamy? Jakieś dwieście pięćdziesiąt coinsów. Robuxów. Nie, no dobra, nie mam tyle. Ja mam osiem. Nobek! Irytujesz mnie tymi dźwiękami. O Jezu, ała!
Ej, opowiedz jakiś żart.
Ha?
Opowiedz jakiś żart.
Puk, puk. Nie znam żartów, Nobek.
Nie znam żartów.
Awesome!
Nie no, zestrzelę się zaraz. Nobek, ja nie wiem, jak ty to gówno włączasz, ale... No Nobek!
Widzowie, ja z takim czymś muszę żyć. Na Lenovo. W ogóle, widzowie, jest drugie Lenovo. Odcinek z niego będzie już niedługo. Mam nadzieję, że nas tam haker nie znajdzie. Ale nie, no dobra, haker się wycofał, no to go już nie będzie. Kurde, nie mogę wejść na drabinę. O! Jest! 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 Matko, ja się słyszę po... Tak! Soń za... Nobek, wyłączaj te dźwięki. Soń zadek, typie. Ja tutaj teraz rządzę. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Wednesday Addams rządzi. To źle wygląda, więc odejdę. Uwaga, widzowie! Skaczę. Gotowi? Tre, tru, one. Jabadabadu. Nobek. Mm. Miałam przez chwilę laga mózgu. Dobra. I czemu go nie zestrzelają? Tego typa. I ten SpongeBob jest brzydki i nieśmiertelny jeszcze. Nobek, ty żyjesz? A no tak, przecież ty ze mną byłeś. Nobek, nie włączaj już tych dźwięków. Nie no, widzowie, z takim czymś żyć to to jest... Ała, moja szyja! Jezus Maria, ale mnie zabolała. Ała. Patrzcie na to. <laughs> Co to jest? Lecimy! Patrzcie, jestem pierwsza, nie licząc tego nuba. Nie gadajcie, że mnie wyprzedzą. Nie, jak mnie wyprzedzą, to są cheaterami. Wyprzedził mnie to cheater. O nie! Nie! Przed chwilą. No ja na tym zginę na stówę, widzowie, więc możecie być pewni, że to już koniec odcinka. I nie, nie sprawdzajcie teraz, ile zostało do końca. Zróbcie sobie niespodziankę. Nobek, jaki masz kolor?
No bo. Nubek. Niebieski. No to matching mamy. Nobek. Nobek? Nubek, nie, widzowie. Widzowie, niestety nubka wywaliło. Więc ostatnie te sekundy musimy spędzić sami, niestety. Ku pamięci Nubek. Nubek Dirt. Wiecie, wiedzieliście o tym, że Nubka nazwisko to Dirt? Dobra. Szybko. Jak, jak, jak to się nazywało? Hide and seek? Coś takiego? O Jezu, jeszcze ten SpongeBob. Baba się trzymam z nimi, bo oni mają dużo kluczy. O nie. Widzowie, chciałam wam powiedzieć, że to tyle na ten odcinek. Oj, to jednak nie. Jednak nie, jednak to nie tyle. Już miałam się żegnać, widzicie? On jeszcze Nubek się rozłączył z Discorda. A wiem, bateria mu się rozładowała pewnie, biedny Nubo. Kurde, kwadratu potrzebujemy. Mam pomysł, mam pomysł. No nie! Dobra, chodź mordo. Chodź! O M G! Widzicie, widzowie, tak się to robi. Będziecie mieli na przyszłość.
Co to wyszło? Nie może zbyt gruba ściana to. No. Widzowie, widzicie? Jednak się nie, nie, nie będziemy żegnać. Szczęście się do mnie uśmiechnęło. Do was też. Widzieliście? Widzowie, ja... Poczekajcie chwilkę, ja tylko sprawdzę, czy Nubek mi coś napisał. Okej, widzowie, no niestety, no bo no, Nubkowi się pewnie coś wywaliło, bo ja... No, nie odpisuje mi Nubek, więc no niestety musimy dokończyć to same. Bez Nubka. Więc tak, idziemy tutaj. Oczywiście głosujemy, żeby grać dalej. Aha. <laughs> Biedny Nubek, niestety. A jakie jeszcze mam tutaj numerki? Widzowie, numerek czterysta to wygra. O nie, musimy się spieszyć. Proszę. O nie, jestem tak daleko, błagam. <clears throat> Au, mordo! Co ty do mnie? Ale głupi, Jezus Maria. Nie warto zrobić sobie sojuszy? Nie chcę po prostu wybombiać ludzie. Nobek to z... Widzowie, Nobek już ma większy mózg od nich. Jeśli, jeśli, w ogóle, patrz, jeśli gracie w tę grę, po co atakować innych? Po co atakować innych, widzowie? Przecież można jakby po prostu sobie stanąć, nie? Nic jakby nie robić. Wtedy będzie większa szansa, że ktoś wygra. Warto zrobić przecież sojusze. Po co bić? I no nie, ja nie wiem po prostu, nie? Czy widzowie, ja nie chciałam grać w Squid Game'a, to był nubka pomysł, żeby nagrać. Mieliśmy grać w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, jeszcze wcześniej z jakąś grę z krwią, a teraz, to teraz to jest czarno za oknem, dosłownie mam okno dachowe i przede mną dosłownie czarno jest za oknem. Jedyne, co mi daje światło, to lampka z boku, tutaj mam z boku lampkę, klawiatura, bo się świeci, no i troszeczkę, no i trochę się świeci mój mikrofon, ale tylko troszeczkę. Więc jakby w sumie nie wiem, po co ja noszę słuchawki, skoro ja już na Discordzie jakby nie rozmawiam z Nobkiem. Ale widzowie, dokończamy to. Jeszcze będę musiała odrobić zadanie z Englisha, bo nie odrobiłam, a jest jakaś nie wiem, która godzina. Mm, więc tak, no to zaraz będę musiała odrobić to zadanie z Englisha. W ogóle też jak chcecie, możecie napisać w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony przedmiot. Mój ulubiony przedmiot to albo biologia, no.
Oh my god. Ej, czemu otwarte drzwi? Czemu mam otwarte drzwi? Weźcie mi, niech mi ktoś zamknie drzwi. Dobra, papier, kamień, nożyce, widzowie. Jeśli wygram tego Squid Game'a, jeśli czy tego chcecie, czy nie, zostawicie suba. Chyba że już macie suba, to wystarczy łapka. Że jeśli to wygram i nie macie suba, to zostawiacie suba i łapkę, a jeśli to wygram i ten, to <gasps> jeszcze z tym? No ja to są chyba jakieś. Nie no, bez jaj! To tyle na ten odcineczek. Subskrybujcie mój kanał, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!